Przywitajmy gorącymi brawami piłkarzy warszawskiej Legii i Podbeskidzia Bielsko-Biała. Goście z Warszawy dziś.
10 marca na Stadionie Miejskim w Bielsku-Białej gościł lider T-Mobile Ekstraklasy Legia Warszawa. Szlagierowe spotkanie sprawiło, że na Stadionie Miejskim pojawił się komplet widzów. Mimo dobrej postawy piłkarzy TS Podbeskidzie, górale tym razem stracili na swoim terenie 3 punkty. Przegrali 0-1. Bramkę dla Legii Warszawa tuż przed przerwą w 44 minucie strzelił Rafał Wolski.
Witam serdecznie na konferencji prasowej po spotkaniu 21. kolejki T-Mobile Ekstraklasy pomiędzy Podbeskidziem Bielsko-Biała a Legią Warszawa. Na gorąco po spotkaniu pomeczowe opinie szkoleniowców i zawodnika gospodarzy. Wpierw szkoleniowiec Legii Warszawa Maciej Skorża.
Witam Państwa. Tak jak się spodziewaliśmy, tutaj zwycięstwo kosztowało nas bardzo dużo wysiłku, determinacji, koncentracji. Podbeskidzie, szczególnie u siebie, jest drużyną, która gra bardzo dobrą, zorganizowaną piłkę i bardzo ciężko mi zdobyć, strzelić bramkę. Zresztą sam fakt, że nie licząc dzisiejszego meczu, ostatnia porażka to była we wrześniu, to o czymś świadczy. Także jadąc tutaj zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że to jeden z trudniejszych meczów dla nas i to nie są takie puste słowa moje, bo to, że przyjechaliśmy tu 2 dni wcześniej, to właśnie po to, żeby na taką walkę, na taką determinację być przygotowani. Nie chcieliśmy tutaj grać jakiejś ładnej piłki, nie chcieliśmy też dać się zaprosić Podbeskidziu do takiej gry, jaką tutaj stosuje i dlatego ta pierwsza połowa dla nas to taka bardziej partia szachów. Staraliśmy się bardziej wytrącać atuty z rąk gospodarzy i średnio nam to wychodziło, szczerze mówiąc, ta pierwsza połowa bardzo nerwowa w naszym wykonaniu, ale no, zakończona przede wszystkim prowadzeniem. To najważniejsze, ta bramka, bo poza tą bramką to udało nam się skonstruować 2-3 dobre akcje, ale za taką organizację gry mogę drużynę w większości przypadków pochwalić za tą pierwszą połowę. No i druga połowa, gdzie chcieliśmy kontrolować przebieg wydarzeń na boisku, gdzie chcieliśmy szukać szansy z kontry. Wiedzieliśmy, że to Podbeskidzie teraz będzie musiało się otworzyć. Kilka kontr nam wyszło, ale zabrakło zimnej krwi, zabrakło wykończenia tej sytuacji. Szkoda oczywiście rzutu karnego, ale Podbeskidzie również miało swoje okazje, bardzo groźne stałe fragmenty. Ta gra dwoma napastnikami w końcówce też napsuła nam sporo krwi, ale w sumie bardzo się cieszę z tych punktów i tutaj gratuluję drużynie, gratuluję chłopakom za tą determinację, za to, że na tak trudnym terenie, z tak trudnym przeciwnikiem zdobywamy bezcenne 3 punkty. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Szkoleniowiec Podbeskidzia Robert Kasperczyk.
Witam serdecznie. No ja powiem tak, że jeżeli chodzi o postawę zawodników, jeżeli chodzi o ich zaangażowanie i to, co chcieli pokazać, każdy dał od siebie tyle, ile w tym dniu mógł. Natomiast jestem, jak chyba większość kibiców, no, przerażony bramką, jaką straciliśmy. To była bramka kuriozalna, praktycznie bramka, którą określa się mianem do szatni. Kiedy w pierwszej połowie całkowicie kontrolowaliśmy grę, chociaż Legia stworzyła dwie sytuacje, my tam również próbowaliśmy postraszyć, to jednak ani jedna, ani druga drużyna w pierwszej połowie nie chciała grać ofensywnego futbolu i nie płakalibyśmy, gdyby do przerwy utrzymał się wynik bezbramkowy. I podejrzewam, że ten mecz wyglądałby podobnie w drugiej połowie. Być może jedna wcale nie musiałaby to być bramka zdobyta przez gości, jedna bramka zadecydowałaby w drugiej połowie o zwycięstwie którejś z drużyn. Niestety ciężko mi zrozumieć, dlaczego podjęli chłopcy taką decyzję z tym rzutem wolnym. Rysiek opuścił stanowisko i bramka kuriozalna do szatni 0-1. My musimy otwierać grę, my musimy tworzyć sytuację. Wiadomo, że gramy z Legią, chyba w tej chwili najlepszym zespołem w Polsce. Nie udało się. Nawet te zmiany taktyczne, które spowodowały, że no, z racji ustawienia większą ilością zawodników chcieliśmy atakować, też niewiele, niewiele, niewiele dały poza długimi piłkami, które tam potem już Bartek nawet w końcówce próbował wygrywać. Także no, za dobry zespół, za bardzo doświadczony. Gratuluję panu trenerowi Legii zwycięstwa, a chłopakom naprawdę postawy. Natomiast największe rozgoryczenie mam w momencie, odnoszę do tego momentu, w którym straciliśmy bramkę, bo w Ekstraklasie takich bramek się po prostu nie traci, nie wypada tracić i o to jestem tylko zły. Natomiast jeżeli chodzi o postawę, zaangażowanie tych chłopaków, absolutnie nie mam pretensji. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. I pomeczowa opinia zawodnika Podbeskidzia Juraj Danczik.
Witam serdecznie. <clears throat> No widzieliśmy, że Legia nie jest przypadkiem liderem i no, straciliśmy praktycznie kuriozalną bramkę, która była jeszcze do uratowania po stracie piłki w środku pola. No, zabrakło nam odrobinkę szczęścia na wybicie piłki, no niestety do szatni straciliśmy gola i z takim przeciwnikiem jak Legia gonić wynik 0-1 jest zawsze bardzo trudne. Szkoda, że nie udało się strzelić jedną bramkę, nawet jedną bramkę. I myślę, że remis byłby sprawiedliwy. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Czas dla Państwa dziennikarzy na zadawanie pytań. Bardzo proszę. Jest jedno pytanie, proszę.
Pytajmy trenera sprawę, że panie trenerze, przed meczem Michał Kozak powiedział coś takiego, że nieważny teraz na tym etapie jest styl, liczą się tylko i wyłącznie punkty. Ten komentarz chyba idealnie pasuje do tego meczu. Zgadza się pan z tym?
Tak, oczywiście Michał to dobrze ujął. W tej chwili jesteśmy w takim momencie, gdzie ta presja z każdą kolejką na nas jest coraz większa, w związku z tym no, staramy się ograniczać ryzyko do minimum i dlatego no, staramy się przede wszystkim tutaj grać skutecznie, wygrywać, kompletować punkty. To dla nas najważniejsze.
Proszę bardzo, kolejne pytanie.
Kamiński Emil, Legia. Pytanie do trenera Skorży. Trenerze, zdjął pan wcześniej Michała Kucharczyka, tam wcześniej Michał leżał na boisku. Czy jest to jakiś uraz, czy po prostu zmiana wynikała bardziej z zmęczenia?
Tak, to Michał poprosił o zmianę, po prostu on wykonał naprawdę ogromną robotę. Miał za zadanie wyłączać Sokołowskiego, który jest naprawdę bardzo ofensywnie grającym prawym obrońcą i robił to w miarę dobrze, robił to solidnie i po prostu w pewnym momencie zabrakło sił i tutaj dokonaliśmy zmiany.
Łatwo jest posadzić takich zawodników na ławce rezerwowych jak Radowicz, Nowo, Blanco?
Nie.
Panie trenerze, po raz kolejny kluczową bramkę, tak jak w meczu z Łodzią, z ŁKS-em strzelił Rafał Wolski. Jak pan skomentuje jego występ, to w tej chwili no nie daje się posadzić na ławce rezerwowych. Gra bardzo dobrze.
Gra dobrze, coraz dojrzalej z meczu na mecz, ale wiem, że Rafała stać na jeszcze lepszą grę, na to, żeby wyeliminował ze swojej gry takie przestoje. Natomiast oczywiście gratuluję mu dzisiejszego występu. Kolejny mecz, gdzie strzela bramkę bardzo ważną. Dzisiaj dla nas 3 punkty dzięki jego bramce, także naprawdę słowa pochwały dla Rafała.
Czy Daniel Ljuboja był wyznaczony do karnego?
Oj, z tym Danielem. Daniel był wyznaczony, dlatego że pierwszy raz coś takiego zrobiłem na ostatnim treningu, zrobiłem konkurs rzutów karnych. Strzelały 3 osoby: Wawrzyniak, Wrdoliak i Ljuboja. I Ljuboja wygrał. I powiedziałem przed tym konkursem, kto wygra ten konkurs, ten będzie strzelał karnego w meczu. No i wygrał Daniel i dzisiaj widzieliśmy, jaki był efekt.
A to nie jest tak, że ma jakąś premię za 10 goli w lidze i tak bardzo chce strzelić tego gola?
Nic na ten temat nie wiem.
Czy są jeszcze jakieś pytania?